Niedługo po wybuchu wojny na Ukrainie ukazały się, bardzo niedługo, ukazały się dwa dokumenty, jeden wydany przez europejskie CDC, ten już z 8 marca 2022 roku, niedługo potem, bo w kwietniu tego roku dokument Światowej Organizacji Zdrowia. Oba jakby przewidywały wpływ sytuacji wojny na sytuację epidemiologiczną chorób zakaźnych i w obu ustosunkowano się do szczepień. Oba dokumenty za priorytetowe uznały szczepienie przeciwko odrze, poliomielitis i COVID-19, jakby upatrując w tych jednostkach chorobowych, no można powiedzieć, specjalnego i realnego zagrożenia. Oczywiście jeśli chodzi o polio, to nie chodzi o wirus dziki, ale tak jak już wcześniej pan profesor Szenborn zaznaczał, o wirus typ drugi wywodzący się ze szczepionki. I właściwie można powiedzieć, że ten dokument Światowej Organizacji Zdrowia ograniczał się do tych trzech jednostek chorobowych i szczepieniom, które uznał za priorytetowe i to zarówno wśród uchodźców, jak i w tych populacjach, które uchodźców przyjmą. Tak? Natomiast w dokumencie ECDC była jeszcze mowa o innych chorobach zakaźnych i o weryfikacji szczepień właśnie przeciwko tym chorobom. Ja natomiast zajmę się szczepieniami właśnie w kontekście narażenia indywidualnego, czyli no ekspozycji po bezpośrednim kontakcie, jak również w miarę możliwości, co można zrobić, jeżeli dojdzie do rozwoju ogniska epidemicznego. Dla przypomnienia dwie definicji tego zjawiska epidemicznego, a więc albo jest to wzrost liczby zachorowań w danej populacji, czyli na danym terenie, nie wiem, gminie, powiecie, ale również instytucji jak przedszkole, żłobek, szkoła, internat, tak, koszary, lub ponad spodziewany poziom. Do tej pory jakby tło było inne i nagle jest wzrost liczby zachorowań. Druga definicja mówi o dwóch lub więcej przypadkach wywołanych przez ten sam drobnoustrój, przy czym trzeba pamiętać, że jeżeli dany drobnoustrój występuje w różnych serogrupach, czy serotypach, czy typach, to chodzi o zachorowania wywołane przez określony typ, tak? Czyli o ognisku epidemicznym choroby inwazyjnej meningokokowej możemy mówić wtedy, kiedy jakby dowiedliśmy, że za te dwa lub więcej przypadków odpowiedzialny jest nie tylko ta sama serogrupa, ale nawet typowanie, że tak powiem, głębsze i dokładniejsze. To samo jeżeli chodzi na przykład o hemofilus czy inne patogeny. W przypadku choroby, która do tej pory nie występowała, czy w ogóle bardzo rzadko występuje, o podejrzeniu ogniska można mówić już, jeżeli wystąpi jeden przypadek. No myślę, że tak jest w przypadku czy polio, czy błonicy. I teraz co w takiej sytuacji można zrobić? O szczepieniach poekspozycyjnych jakby no wiemy więcej, bo można powiedzieć, że w praktyce te osoby, które zajmują się szczepieniami, to ćwiczą te szczepienia poekspozycyjne właśnie niejako na co dzień. Natomiast jeśli chodzi o szczepienia w ograniczeniu ognisk epidemicznych, tu już nie zależy to tylko od jakby wiedzy postępowania lekarza, czy pierwszego kontaktu, czy lekarza rodzinnego, czy nawet lekarza pracującego w warunkach szpitalnych, który szczepi, ale no tutaj spodziewane są jakby działania szersze, nadzór epidemiczny, tak, bo chodzi również o to, że te szczepienia zwykle powinny wtedy być wykonane na większą skalę, czyli no jakby to musi być logistycznie inaczej zorganizowane, a również inaczej sfinansowane. Tu pokazuję to, co na temat szczepień poekspozycyjnych mówi program szczepień ochronnych i do tej pory, jak ten temat poruszałam, to zawsze pomijałam błonicę, a mówiłam o tężcu i wściekliźnie, a dzisiaj dla odmiany powiem właśnie o błonicy. Jeżeli wystąpi przypadek zachorowania, jest to zachorowanie potwierdzone, tak rozpoznane, wtedy te osoby, które miały bliski kontakt z osobą chorą, powinny otrzymać właśnie profilaktykę poekspozycyjną, która najpierw zaczyna się od weryfikacji stanu uodpornienia i jeżeli jest to osoba, która nie była szczepiona, ona ma otrzymać pełen cykl szczepienia w zależności od wieku w odpowiednim schemacie. Jeżeli taka osoba jest niekompletnie uodporniona, wtedy powinna otrzymać brakującą dawkę czy też dawki, a u osób szczepionych, jeżeli ostatnia dawka była podana więcej niż 5 lat temu, dawka przypominająca. I oczywiście, o czym wspominała już pani doktor Małecka, antybiotykoterapia, którą stosuje się bez względu na stan uodpornienia u tych osób bezpośrednio eksponowanych, tak, które były w bliskim kontakcie z chorym. Natomiast przed wdrożeniem antybiotykoterapii powinien być wykonany wymaz z gardła i trzeba zaznaczyć, że właśnie chodzi nam o Corynebacterium diphtheriae. Szczepienie przeciw odrze to można powiedzieć, że nawet nie tak dawno temu i poekspozycyjne, i w ognisku zachorowań ćwiczyliśmy w związku ze wzrostem zachorowań w 2018-2019 roku. Oczywiście takie szczepienie jest wskazane u osoby nieuodpornionej. No jak ocenić stan uodpornienia?
To również nie są nowe informacje. Natomiast trzeba sobie zdawać sprawę, że w ognisku zachorowań będą występowały osoby bezpośrednio eksponowane, jak i takie, które być może do tego momentu jeszcze takiej ekspozycji nie uległy. Natomiast w związku z tym, że zachorowania występują i mogą się szerzyć, wiemy, że jedna osoba chora na odrę może zarazić do 18 osób. No, w związku z tym można powiedzieć, że jeżeli ktoś jest nieodporny wcześniej czy później w takim ognisku będzie mógł no, tej ekspozycji ulec. Szczepienie poekspozycyjne powinno być wykonane do 72 godzin, natomiast jeżeli ze szczepień korzystamy jako profilaktyki w ognisku zachorowań, no to po prostu jak najszybciej, kiedy tylko uznamy, że właśnie mamy do czynienia z ogniskiem i że wśród osób w tym ognisku znajdują się osoby nieuodpornione, czyli po prostu jak najszybciej. I tutaj różnica tylko względem szczepienia przedekspozycyjnego, także możemy szczepić młodsze dzieci, czyli te, które skończyły 9 miesięcy życia, natomiast wszystkie inne przeciwwskazania, takie jak przy szczepieniu przedekspozycyjnym. Nie będę się rozwodziła nad immunoprofilaktyką bierną, bo nie ma na to po prostu czasu. Jeżeli są przeciwwskazania do szczepienia, jest możliwość podania preparatu immunoglobulin. I u osoby uprzednio szczepionej jedną dawką, no, musimy uzupełnić szczepienie, czyli podać drugą dawkę. Natomiast skuteczność takiej profilaktyki została oceniona na 100%, jeśli chodzi o szczepienie. Natomiast jeżeli oceniano jakby szczepienie lub immunoprofilaktykę bierną, to widzimy, że ta skuteczność była mniejsza, a najmniejsza, jeżeli oceniano samą immunoglobulinę. Myślę, że to może być związane z tym, zwłaszcza jeżeli są stosowane te preparaty ogólnej immunoglobulin, które wcale nie muszą zawierać wysokiego miana przeciwciał przeciwodrowych. Kolejne szczepienie, które może się przydać i po narażeniu indywidualnym, i w ognisku zachorowań, to szczepienie przeciw WZWA, choć oczywiście wiemy, że zakażeniom tym wirusem możemy jakby zapobiegać w inny sposób, więc nawet jak uczy doświadczenie, nawet w takich ogniskach, gdzie wystąpiły pojedyncze przypadki zachorowań, jeżeli nawet nie podjęto tej immunoprofilaktyki poekspozycyjnej, to tak naprawdę takie ogniska dosyć szybko same wygasają.
I tutaj niczym się nie różni szczepienie poekspozycyjne czy w takim ognisku od przedekspozycyjnego, czyli takie same przeciwwskazania i taki sam wiek. No oczywiście, jeżeli taka profilaktyka jest skuteczna, warto, żeby za tą pierwszą dawkę w odpowiednim czasie w ślad poszła druga dawka, wtedy już taka osoba jest, uważamy, chroniona do końca życia tak naprawdę, a na pewno ta odporność jest długotrwała. Szczepienie przeciwko ospie wietrznej. No, my wiemy, że w Polsce szczepienie to jest zalecane tylko w ograniczonym zakresie, obowiązkowe, w tym sensie, że bezpłatne, natomiast no, wykorzystanie, myślę, że tej szczepionki nie jest zbyt powszechne, nad czym boleję, bo akurat pracuję w oddziale, gdzie bardzo dużo widujemy powikłań ospy wietrznej, naprawdę bardzo poważnych powikłań, więc ubolewam, że tak mało rodziców chce szczepić dzieci przeciwko ospie wietrznej i tak mało, tak niewielu lekarzy, czy stosunkowo niewielu lekarzy zaleca to szczepienie i jakby namawia do szczepienia. Ale na pewno jest to szczepienie, które możemy zastosować poekspozycyjnie i które na pewno jest bardzo przydatne, gdyby było ognisko zachorowań. No, nie wiem, jakie są Państwa doświadczenia, ale do nas trafiały dzieci uchodźcy, właśnie przebywające w dużych zbiorowiskach, tak, w ośrodkach, gdzie na niewielkiej stosunkowo powierzchni zgromadzono wiele rodzin, głównie przecież to dzieci i kobiety, więc naprawdę bardzo dużo przypadków zachorowań na ospę wietrzną. Szczepienie poekspozycyjne idealnie powinno być podane do 72 godzin od kontaktu, co nie zawsze jest łatwo logistycznie zorganizować. Natomiast no, w ognisku narażenia, no to po prostu jak najszybciej, jeżeli uznamy, że są na to środki i jesteśmy w stanie to wykonać. Skuteczność jest oceniana na 95% przed zachorowaniem. Jeżeli czas jest dłuższy, do 96 godzin, to wtedy przed zachorowaniem 70%, natomiast przed ciężkim zachorowaniem 100%, więc no możemy powiedzieć, że dalej się opłaca osobie szczepionej. Tak naprawdę tę skuteczność oceniono tylko u dzieci, ale niejako ekstrapolując na dorosłych, zaleca się również taką profilaktykę poekspozycyjną u osób dorosłych. I co prawda nie oceniano skuteczności szczepienia jako profilaktyki u osób, które w przeszłości otrzymały jedną dawkę, jednak zaleca się, żeby w przypadku bezpośredniej ekspozycji no, uzupełnić schemat szczepienia o tę drugą dawkę.
Przeciwwskazania do szczepienia, tak jak przy szczepieniu przedekspozycyjnym, czyli tutaj nie ma takiego ustępstwa jak przy odrze. Natomiast przynajmniej Amerykanie twierdzą, że jako tą szczepionkę można podać szczepionkę przeciwko odrze, śwince, różycy i ospie wietrznej, oczywiście w wieku, który jakby na co zezwala rejestracja preparatu. I teraz chciałam się na chwilę skupić na inwazyjnej chorobie meningokokowej, gdzie szczepienia mogą być przydatne w ograniczeniu ogniska epidemicznego. Oczywiście rodzaj użytej szczepionki zależy od tego, która serogrupa jest odpowiedzialna za to ognisko. W przypadku meningokoków mówi się, że dwa przypadki wywołane przez tego samego meningokoka to jest ognisko zachorowań. Natomiast chemioprofilaktykę, czyli podanie antybiotyku, tak naprawdę jeżeli dotyczy to ogniska epidemicznego, chociaż dokument, taki właściwie przewodnik stosowania profilaktyki w ograniczaniu zachorowań na meningokoki jest właśnie wydany przez CDC, by dopuszcza ewentualnie stosowanie w szerszym zakresie niż tylko u osób bezpośrednio eksponowanych, czyli te, które miały kontakt właśnie z chorym, to jednak bardzo jest tam podkreślane, że wskazania do tego szerszego zakresu są tak naprawdę bardzo rzadkie i to nie jest tak, że taką decyzję podejmuje lekarz, do którego się zgłaszają osoby z tego ogniska zachorowań, tylko ma być to niejako odgórna decyzja, tak? Tych służb, które zajmują się jakby kontrolą takiego ogniska, nadzorem epidemicznym, tak, więc i które koordynują również działania profilaktyczne. Ja mówię o tym dlatego, że w praktyce się często zdarza, że jest jedno zachorowanie, które nie jest jeszcze ogniskiem, jest jedno zachorowanie, nawet jeszcze do końca nie wiadomo, że ono jest rzeczywiście związane z zakażeniem meningokokiem. Natomiast no, sanepid przysyła do szczepienia na przykład całe przedszkole, tak? Czy cały żłobek. I to no, nie do końca tak powinno wyglądać. Muszę powiedzieć, że w tym dokumencie ACIP jest znaczy dla mnie pewna nowość, tak? Bo jest mowa w ogóle o jakby dodatkowych dawkach O czym my tak często nie mówimy. Tam gdzieś można się w HPL-u <laughs> szczepionek doczytać, że w szczególnych sytuacjach można je podać, tak, one są dopuszczalne. Natomiast w tym dokumencie no, jest konkretnie powiedziane, że jeżeli chodzi o szczepionkę czterowalentną, jeżeli dziecko było szczepione nie mając więcej niż 7 lat i od tego szczepienia minęło więcej niż 5 lat, to taka dawka przypominająca powinna być podana. Przepraszam, jeżeli dziecko było szczepione w wieku mniej niż 7 lat, to wtedy po 3 latach, tak? A jeżeli w starszym wieku, to jeżeli minęło więcej niż 5 lat. Natomiast w przypadku meningokoków B, jeżeli od ostatniej dawki minął rok lub więcej, to taka dawka przypominająca powinna być podana. Tak jak wspomniałam, u osób bezpośrednio eksponowanych, czyli tych, które rzeczywiście miały bliski kontakt z osobą chorą, tutaj podaję jakby te sytuacje, które właśnie ten bliski kontakt obrazują. Jeśli chodzi o zalecenia amerykańskie, to tutaj jeszcze są podane dzieci, które uczęszczają do placówki opiekuńczej przedszkolnej, znaczy przed szkołą, czyli jak rozumiem żłobek lub przedszkole, no to tym dzieciom ta profilaktyka również jest zalecana. Ale właśnie, żeby no, nie nadużywać, że cała szkoła na przykład, tak? I ona oczywiście powinna być optymalnie jak najszybciej podana. Skuteczność jest wysoka, ale jak widzimy nie stuprocentowa, co oznacza, że zastosowanie chemioprofilaktyki powinno być okraszone komentarzem, jeżeli taki pacjent zagorączkuje, tak, będzie się źle czuł, to on oczywiście musi być jak najszybciej zbadany przez lekarza. I no, bardzo podkreślam, że fakt bycia kompletnie uodpornionym przeciwko meningokokom na tyle, na ile obecnie możemy być uodpornieni, nie zwalnia z zastosowania chemioprofilaktyki. I na końcu wspomnę jeszcze o dwóch zakażeniach. Jedno to Haemophilus influenzae typ B. Tutaj też po kontakcie chemioprofilaktyka i tutaj wyraźnie, to również jest zalecenie amerykańskie, jakby jest różnica między postępowaniem, jeżeli wystąpi jeden przypadek, albo jeżeli wystąpi więcej niż jeden przypadek, czyli dwa lub więcej, przy czym to nie jest tak, że te dwa lub więcej mają wystąpić, no nie wiem, w przeciągu tygodnia, kilku dni, ale jak widzimy czas dosyć długi, tak, dwóch miesięcy. Dlatego, że jeżeli jest rozpoznany jeden przypadek, to dzieci, które z tym chorym dzieckiem były w żłobku czy w przedszkolu, No tylko jeżeli miał bezpośredni kontakt, to wymagają podania chemioprofilaktyki, natomiast jeżeli uznamy, że jest to ognisko, bo dwa lub więcej przypadki, to wtedy wszystkie dzieci i również osoby, które się tymi dziećmi opiekują, bez względu na stan uodpornienia. Także tutaj jest istotna różnica, czy to jest pojedyncze zachorowanie, czy to jest ognisko zachorowań. Natomiast oczywiście w ognisku epidemicznym trzeba sprawdzić stan uodpornienia wszystkich osób, które w tym ognisku są, bywają, tak, i uzupełnić brakujące dawki. I świnka jeszcze, bo wiemy, że stosujemy szczepionkę odra, świnka, różyczka w profilaktyce poekspozycyjnej odry, ale jeszcze jest powiedziane, że ta szczepionka nie działa poekspozycyjnie ochronnie w przypadku kontaktu z różyczką czy świnką, natomiast co dowiedziono w ogniskach zachorowań na świnkę w Stanach Zjednoczonych kilka lat temu, jest pomocne podanie trzeciej dawki osobom kompletnie uodpornionym i rzeczywiście to wpłynęło na zmianę przebiegu, tak, zachorowań w tych ogniskach, ograniczono je. I już zupełnie na koniec informacja, myślę, że znana, ale podkreślam, że szczepionka na COVID nie nadaje się do profilaktyki poekspozycyjnej. Zresztą wszystkie szczepienia na pewno mają o wiele lepszą skuteczność, jeżeli stosowane są preekspozycyjnie, do czego zachęcam.